Kto to? Kto tu szedł? Kto tu szedł? <laughs> Ty? Malusieńki, malusieńki nasz. Co będzie jadł? Co? Mamy, mamy tyle jedzonka, że możemy mu dać troszkę. Co on na to? On bardzo by chciał. Mały. Dalej, obsuj rower. Damy mu jeść. Jedną, jedną puszeczkę mu damy, tak? Patrz. No nie, nie strasz go. Malusieńki. <laughs> Jak rozrzuca.
No tu jeszcze masz.
No pokaż mu, pokaż mu. On jest mądry, pokaż mu.
Bolszewik.
Bolszewiczek, idź tam, idź tam do niej. Z ulicy uciekaj, no.
Nic on nie jest głodny. Tutaj masz.
Jak nie jest głodny, jak malusieńki zjadł.
Ale nie jest.
Jest, on zje, tylko nie widzi troszkę. On ma problemy z oczkami troszkę, wiesz?
Aha.
Dlatego nie widzi.